Cape Town, Kapsztad. Jesteśmy w jednym z niezwykłych miejsc na świecie, bo to tutaj założono dawno, dawno temu bardzo ważną kolonię, bardzo ważny port, który Holendrzy wykorzystali jako kampania wschodnioindyjska, gdzie zatrzymywano się tutaj, by odpocząć, by nabrać sił, by także tutaj nabrać i żywność, i wodę do dalszej podróży do Indii, w ogóle do Azji. To tu prowadziły te szlaki zaopatrzenia, po drodze oczywiście okrętów, ale przede wszystkim zaopatrzenia w różne przyprawy, produkty pochodzące z Azji. Miejsce to zostało wybrane tutaj szczególnie dlatego, że jest położone w takiej zatoce, co czyni ją oczywiście i spokojną przystanią, ale morze wokół Kapsztadu, wokół tej zatoki miało bardzo złą nazwę, bo żegniarze nazywali to miejsce przylądkiem sztormów. Pierwszy ten Europejczyk właśnie osiedlił się, Holender, umownie pierwszy Holendrzy w 1652 roku. I równocześnie jest to najstarsze miasto, najstarszy równocześnie port w tej części Afryki, w Afryce Południowej. W latach 1666-79 zbudowano tutaj zamek, zamek Dobrej Nadziei, zamek, który jest nieopodal stąd, został zachowany do dzisiaj i można absolutnie go oglądać, jest odnowiony. To, co najgorsze w historii, to, co wspominamy niedobrze wśród krajów kolonizatorów, jacy byli także Holendrzy. Holendrzy niestety usunęli tubylców i w ich miejsce do pracy sprowadzali niewolników. Kupowali, porywali, nie mieli żadnej litości. Dopiero parę wieków później, bo w 1806 roku Kapsztad został zdobyty przez Brytyjczyków, którzy również wykorzystali także to miejsce do tranzytu, by tutaj działać oczywiście jako to miejsce i przystani, ale przerzutu towarów, które tutaj są. To, co jest bardzo znane i słynne tutaj, to wiele miejsc. Pierwsza operacja na sercu wykonana w latach 60. już ubiegłego wieku, ale także wyspa, która jest nieopodal, Robben Island, w której Z różnymi skutkami prawnymi wymyślonymi przez ówczesny apartheid Republiki Południowej Afryki więziony był Nelson Mandela. Oddalona wyspa zaledwie kilka kilometrów stąd, dzisiaj jest praktycznie atrakcją turystyczną, gdzie można oglądać miejsce więzienia Nelsona Mandeli, bohatera Republiki Południowej Afryki. Miasto nie jest duże, bo ma zaledwie 2000 około 400 km kwadratowych, a zwiedzałem park w Kimberley, park naturalny, park, który został stworzony przez prywatnego właściciela, który ma tylko 4000 kilometrów. Także atrakcji wiele, ciepło, bo dobry klimat, dobra kuchnia, miejsce, które warto zobaczyć na szlakach afrykańskich. Jest to drugie pod względem wielkości miasto w Republice Południowej Afryki. Po Johannesburgu liczy około 4 miliona 400 tysięcy mieszkańców. Kapsztad czeka do odkrycia.